Zagubieni w labiryncie obaw i tęsknot, czasami wpadamy w pułapki naszych lęków. W codziennym życiu pełnym niepewności i zmiennych okoliczności nie jest łatwo zachować równowagę pomiędzy tym, co dajemy, a tym, czego oczekujemy w zamian. Paradoksalnie, w naszym dążeniu do utrzymania bliskości z drugą osobą często sami się oddalamy, zapominając o naszych granicach i ignorując fakt, że każda relacja jest jak równanie z dwóch niewiadomych. Bojąc się utraty drugiej osoby, można przejść na drugą stronę równowagi i zacząć dawać więcej, niż jesteśmy w stanie. Ta hojność wydawałaby się powinna cementować relację, tworzyć mosty, a jednak często skutek jest odwrotny. Jest jak rzeka, która wylewa z brzegów, zamiast podlewać rośliny, zalewa je, dusząc pod naporem wody. Ileż razy chcieliśmy uchwycić tę drugą osobę, by nie odleciała, a tymczasem nasza siatka okazała się zbyt ciężka, zbyt dusząca. Tym samym zamiast objąć, dusimy. Zamiast podarować wolność, zamykamy w klatce, która z czasem rdzewieje i staje się więzieniem dla obu stron. A może to nie my dajemy zbyt wiele, a druga osoba jest niezdolna do przyjęcia tego, co oferujemy. Możemy wylewać na kogoś swoją miłość, troskę, dawać mu czas, nie zauważając, że ta osoba tonie, nie mogąc przetrwać nadmiaru. Tutaj rodzi się pytanie, czy to błąd dawcy, czy też błąd odbiorcy. A może to błąd w komunikacji pomiędzy dwoma światami, które na pozór są blisko, a tak naprawdę dzieli je przepaść niewypowiedzianych słów, niezrozumianych emocji i nieujarzmionych lęków. Lęk przed byciem odrzuconym jest jednym z najbardziej wszechogarniających. To on decyduje, czy podjęta zostanie ryzykowna inicjatywa, czy też pozostaniemy w bezpiecznym, acz pustym świecie naszych ograniczeń. Ten lęk wiedzie nas nie tylko do unikania relacji, ale również do nadmiernej jej idealizacji. Boimy się, że nie jesteśmy dostatecznie dobrzy, że zbyt wiele bierzemy i zbyt mało dajemy. A może zbyt wiele dajemy i zbyt mało bierzemy? A jak można zaufać drugiej osobie, jeśli nie ufasz sobie, swoim emocjom, swoim granicom? Zrozumienie siebie i swoich lęków to pierwszy krok na drodze do budowania zdrowych relacji z innymi. Jeśli nie znamy siebie, nie możemy oczekiwać, że ktoś inny nas zrozumie. Możemy dawać i dawać, ale jeżeli to dawanie jest zrodzone z lęku zamiast z miłości i zrozumienia, zawsze będzie niewłaściwe. Albo dla nas, albo dla drugiej osoby, albo dla obu stron.
Czasami, żeby znaleźć prawdziwą równowagę, trzeba zrozumieć, czego jest w nas więcej: lęku czy miłości. Dopiero wtedy naprawdę można coś dawać, nie bojąc się utraty, bo największą stratą jest utrata siebie w labiryncie swoich lęków. Kiedy zrozumiemy, że lęk to jedynie uczucie i że nie musi być on decydującym czynnikiem w naszych relacjach, zaczynamy dostrzegać nowe możliwości. Możliwości zbudowania związku opartego na zrozumieniu i akceptacji, a nie na strachu i niepewności. Wówczas każdy akt dawania i przyjmowania staje się wolny od ciężaru ukrytych oczekiwań i niewypowiedzianych pragnień. Staje się aktem szczerej wymiany, w którym obie strony są świadome swoich ograniczeń i potencjału. Ale jak osiągnąć tę świadomość? Jak przebrnąć przez mgłę naszych obaw, by dostrzec klarowny obraz siebie i relacji, które nas otaczają? Pierwszym krokiem jest z pewnością samoświadomość, umiejętność postawienia sobie trudnych pytań i szukania szczerych odpowiedzi. Kiedy już zdamy sobie sprawę, co naprawdę nas motywuje, łatwiej będzie nam zrozumieć, dlaczego czasem dajemy więcej niż jesteśmy w stanie lub więcej niż druga osoba może przyjąć. Jest także inny, równie ważny aspekt tej układanki – komunikacja. Otwarte i szczere rozmowy z drugą osobą mogą nie tylko wyjaśnić wiele nieporozumień, ale również pomóc w zrozumieniu własnych lęków i ograniczeń. Taka komunikacja może być trudna, bo wymaga od nas pokory, zrozumienia i przede wszystkim odwagi. Odwagi do otwarcia się i pokazania swoich prawdziwych emocji, lęków i pragnień. Nie ma jednak innej drogi do prawdziwego, głębokiego zrozumienia i akceptacji. Tylko przez zrozumienie siebie możemy zrozumieć innych. Tylko przez akceptację siebie możemy być akceptowani. A przede wszystkim tylko pokonując własne lęki możemy zbudować relacje wolne od lęku. Nie jest to proces, który można zakończyć w ciągu jednego dnia. To droga, którą trzeba przejść krok po kroku z każdym dniem, ucząc się więcej o sobie i o innych. I tu, w tym procesie wzajemnego rozumienia, akceptacji, lęk traci swoją moc. Jego ciężar zaczyna być coraz lżejszy, aż w końcu staje się niemal niewyczuwalny. Zostaje zastąpiony przez coś znacznie potężniejszego. Miłość, która nie bierze i nie daje z lęku, ale z głębokiego poczucia jedności i zrozumienia. W takiej miłości nie ma miejsca na strach przed utratą, bo w takiej miłości nie ma co tracić. Jest tylko coś do zyskania. Głęboko autentyczną bliskość, którą można osiągnąć tylko poprzez zrozumienie i akceptację siebie i drugiej osoby. Więc jeśli zastanawiamy się, dlaczego czasem dajemy więcej niż jesteśmy w stanie lub więcej niż druga osoba jest w stanie przyjąć, odpowiedź leży w naszych własnych lękach i ograniczeniach.
Ale kiedy te lęki i ograniczenia zostaną zrozumiane, zidentyfikowane i opanowane, zaczynamy żyć w nowym wymiarze relacji, w którym dawanie i branie stają się aktami czystej miłości, wolne od ciężaru naszych obaw. To jest prawdziwa wolność. Wolność od lęku, wolność od bycia, wolność do bycia sobą i wolność do kochania innych za to, kim są, nie za to, kim chcielibyśmy, żeby byli. W tym nowo odkrytym wymiarze zrozumienia i miłości życie nabiera nowych barw. Nasze relacje przestają być zmaganiem, walką o uznanie, o potwierdzenie, że jesteśmy wartościowi. Stają się raczej poligonem, na którym obie strony ćwiczą sztukę bycia sobą i pozwalania być sobą drugiemu. Wolność ta jest nieoceniona i wymaga nieustającej uwagi i praktyki. To rodzaj aktywnej równowagi, którą trzeba stale monitorować i dostosowywać. Jest to jednak praca, która przynosi nagrody nieporównywalnie większe niż jej koszty. Głęboką radość i poczucie spełnienia płynące z autentycznych relacji. A co się dzieje, gdy zaniedbamy ten proces? Kiedy lęk znów zaczyna kierować naszymi działaniami? Wtedy zauważamy, że miłość zaczyna przypominać umowę warunkową, kontrakt, w którym każda ze stron próbuje maksymalizować swoje zyski i minimalizować straty. Miłość staje się polem bitwy, a nie miejscem spotkania. I to jest moment, kiedy zaczynamy dawać nieodpowiednio, albo za dużo, albo za mało, zarówno sobie, jak i drugiej osobie. To, że lęk i miłość są ze sobą sprzeczne, nie oznacza jednak, że są ze sobą niekompatybilne. W rzeczywistości lęk jest często pierwszym sygnałem, że coś w naszej relacji wymaga zbadania i zrozumienia. Może być również sygnałem, że sami potrzebujemy głębszego zrozumienia siebie. Jest więc wartościowym, choć bolesnym narzędziem introspekcji. Nie można go zignorować, ale można mu też, nie można mu też pozwolić, by przejął kontrolę nad naszym życiem. Jeśli naprawdę chcemy osiągnąć głęboką, trwałą intymność i zrozumienie, musimy być gotowi na konfrontację z naszymi lękami. Musimy je zidentyfikować, zrozumieć ich źródło i zapewnić im właściwe miejsce w naszym życiu. Tylko wtedy będziemy mogli dawać w sposób zdrowy i zrównoważony, nie za dużo, nie za mało, ale tyle, ile jest właściwe i tyle, ile może można uczciwie przyjąć. W tej dążącej do harmonii równowadze wszyscy jesteśmy uczniami. Każda relacja, każde spotkanie to nowa lekcja, nowe wyzwanie. I choć niewątpliwie będziemy popełniać błędy, to każdy błąd jest okazją do nauki, do głębszego zrozumienia siebie i innych.
Jeśli jesteśmy w stanie uwolnić się od ciężaru naszych lęków i obaw, stajemy przed możliwością życia w pełni, z radością i wdzięcznością za to, co mamy i za to, kim jesteśmy. Nie ma większego daru, który moglibyśmy dać sobie i innym. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.